Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak wiecie, może nie wiecie, jestem MooN, moderator globalny i admin na serwerze DD2 Inferno. Bardzo dużo osób płacze nam na forum, że nie wie, gdzie są SS-y. Ludzie, to jest chyba najprostsza rzecz. Na naszym forum psychopaci.eu, link będzie w opisie, są podane, gdzie są SS-y, tak? Są podane. Jak widzicie, wszystko jest. Ja wam teraz to pokażę na swoim Steamie. Mianowicie wchodzę do swojego Steama. Tutaj. Więc tak, oczywiście Valve. Ja, że mam Steama, więc mam troszeczkę inną ścieżkę dostępu do tego, czyli coś jak tu Steam. Tu przed tym, jak widzicie, tutaj macie Valve i przed Steamem po prostu jest Valve, no i tylko tyle, bo to tam po którymś tam update'cie się zmieniło tutaj, więc to jest tak troszeczkę nieaktualne, no ale dobra. Bynajmniej wygląda to tak. No i oczywiście nazwa użytkownika, już tutaj nie ma nazwy użytkownika, jest po prostu Strike, Strike Polish, wszystko jest pięknie, ładnie, tak, tak. Na NS-ie wygląda to troszeczkę inaczej, tak? NS jest do tego łatwiejszy pod tym względem. Więc wchodzicie tam, gdzie macie zainstalowanego CS-a, czyli gdzie macie to, gdzie macie takie właśnie pliki, wszystkie pliki, no mniej więcej tak jak tutaj jest, tak? Więc tak, gdzie macie mniej więcej coś takiego. I wchodzicie właśnie do pliku cstrike lub cstrike Polish. Tak jak widzicie, jest tutaj cstrike Polish, prawda? Wszędzie, ale też może to być w pliku cstrike. I wchodzicie do Half-Life'a, znaczy Half-Life'a. No i do tego cstrike. No i powinno być w tym pliku, tutaj w tych plikach, powinny być te SS-y. SS-ów powinno być 5, ewentualnie 3. One powinny nosić nazwę mapy, na której zostaje się zbanowani. Mam nadzieję, że jak już znaleźliście już te SS-y, pobieracie sobie program WinRAR, ale chyba większość powinno mieć ten WinRAR. Więc może, nie wiem, mam wam dać jakiś, nie wiem, namiar do tego, no nie wiem, no, dam wam ten link może, a akurat to może być działający, więc dobrze. No i oczywiście jeszcze na SpeedShare'a. No i SpeedShare'a pobieracie pierw WinRARa, tak, instalujecie, dodajecie do archiwum, czyli powiedzmy macie tutaj play do, otwórz WinAPI, Boże, to ja nie mam WinRARa, naprawdę. A mniejsza większość. Mam, chyba muszę mieć. Bynajmniej zapakowujecie taki pliczek w WinRARze, zmieniacie wszystkie SS-y na rozszerzenie JPG, żeby po prostu mniej miejsca zajmowało i szybciej się ściągało. I potem wchodzicie na SpeedyShare'a, klikacie tu, wybieracie pliczek, wrzucacie, potem wchodzicie na nasz forum, tak, do strony głównej. Wchodzicie do screenshotu z gry, Piszecie nowy wątek, tak? Ale pierw otwieracie sobie to, wzór unbana, klikacie, pobieracie sobie, kopiujecie ten kod, otwieracie nowy wątek i uzupełniacie zgodnie z tym, co tu jest napisane, tak? Czyli nasz nick admina, który cię zbanował, twój nick, IP twoje, na jakim serwerze, kiedy to było, link do MXBansa. Właśnie, link do MXBansa, czyli klikacie w bany, tak? Klikacie w bany i w tych banach szukacie swojego bana, czyli powiedzmy, nie wiem, no, krawiec tutaj, tak? Jakiś krawiec dostał bana od strażnika serwera Psychopaci. I po prostu bierzecie to, naklikacie na to coś, tak? I macie swojego bana. I ten link bierzecie, kopiuj i po prostu w miejscu, gdzie link do MXBansa klikacie, wklej, tak? Mapa zdarzenia, na jakiej mapie opis zdarzenia, czyli powiedzmy, jak to się stało, link do SS-ów demka, czyli to ze SpeedyShare'a i wycinka z konsoli, czyli wchodzicie do gry, wchodzicie na serwer, dostajecie bana, klikacie konsolę i tą konsolkę taką całą kopiujecie i wklejacie tutaj. Więc mam nadzieję, że pokazałem wam, jak macie to mniej więcej zrobić. A jeżeli nie, no to cóż, no to co mogę zrobić? No, nie umiecie czytać albo nie umiecie widzieć, znaczy nie umiecie widzieć, no trochę źle powiedziałem. Nie, jak nie umiecie, to obejrzcie ten poradnik jeszcze raz, jak nie zobaczycie, to jeszcze raz, aż do skutku, bo SS-y powinny być zrobione. Także trzymajcie się na razie. Siema.